Cześć, witajcie z tej strony Mięsiarze. Dzisiaj jesteśmy na rzece i łowimy na boczny trok.
Łowimy na rzece i będziemy się skupiać głównie na okoniach. Mój plan jest taki, że będę szukał miejsc, gdzie coś będzie widać, że się dzieje na wodzie, na wodzie, na tafli. Najlepiej jakby gdzieś tam strzelały albo skakała jakaś drobnica. Pierwszy raz ogólnie łowię na rzece, pierwszy raz na boczny trok, także podwójne rozdziewiczenie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze tak dla wytłumaczenia, jak w ogóle działa boczny trok, dla tego, co pierwszy raz to widzi. Bo zamysł jest taki. Tu jest to obciążenie, ono będzie się poruszało po dnie. Wy jak będziecie ściągali żyłkę u góry, to ta przynęta ma chodzić tak. I będzie po prostu trochę nad dnem. No u mnie akurat to jest dosyć wysoko nad tym dnem, te czterdzieści centymetrów. Ale no tak zaryzykuję, poczytałem, że tak to powinno działać, <clears throat> że na tej wysokości też powinny brać, także stestujemy to. <laughs> Jeb, jakie ciasno.
No ja ogólnie na takim wiązaniu. Tutaj jest około trzydziestu, już pokazuję trzydziestu, oj, trzydziestu centymetrów, nie, trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Nie patrzcie na to, bo musiałem przedłużyć. Obciążenie w ten sposób związane jest to trzy i pół grama na ło-, na ołowiu. Z tej strony przynęta zaczynam od twisterka, takiego w takim fioletowym kolorze z brokatem zielonkawym, seledynowym. Na, na offsecie. To ważne, żeby, żeby na offsecie, dlatego żeby po prostu nie było zaczepów, nie rwać zaczepów. Na agrafce, takiej malutkiej. Wiem, że może być jeszcze mniejsza ta agrafka, że pokażę w ten sposób, ale nie mam obecnie. Wędkę mam kleniówkę dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów do szesnastu gram, trochę dużo jak na okonia. Zależało mi na tym, żeby jak najdłuższą mieć tutaj, bo są warunki jakie są, a, a kołowrotek trzy tysiące. Black Crystal Mikado mógł być mniejszy, taki dwa tysiące do tej wędki też by pasował.
Dobra, słuchajcie, czekam na agenta, aż pójdzie mi odplątać przynętę, bo trochę się rozpędziłem i przerzuciłem po prostu rzeczkę. Jeszcze nie znałem swojego męstwa. Także <clears throat> on tam idzie, odplątuje, bo ma wodery. No ja jestem ja jestem w dresach i adikach, także no nie jest to klimat dla mnie, ale no mogę wam opowiedzieć jeszcze o wędce dodatkowo. To jest mój standardzik, ja na to łowię i okonie, i szczupaki, jakby nie kombinuję na razie z innym sprzętem, dopóki się nie nauczę dobrze łowić na to, to nie będę zmieniał na ultralighty. Także jest to Savage Gear dwa, dwieście czterdzieści trzy centymetry, siedem dwadzieścia dwa wyrzutu. Z tą, z tym obciążeniem dziesięć G, które tam jest na tej pałce, to super działa tutaj. Mogę sobie rzucić no, na bardzo daleki dystans, nawet no widzicie, co się dzieje. Nie, nie bardzo jestem w stanie to wycyrklować na razie, ale po, po, pozarzuca się trochę i będzie git. Kołowrotek, jakiś Jackson, to jest cztery tysiące obrotów, z tego co pamiętam. Nic szczególnego. Ja nie patrzę za bardzo na sprzęt, żeby wykupywać Bóg wie co i później się ten mordować z tym i zmieniać zestawy i sobie kombinować, jedna wędka na okonie, jedna na szczupaka, jedna na to. Może i rzeczywiście jest jakieś inne czucie, ale jebać.
dziesięć gram?
Taki mi dał gościu, no.
No bo w sumie może być ciężkie na bocznym.
No, zależy, jak daleko chce się rzucać.
Najdalej. Jak z telewizorem, kurwa. Musi mieć największy. Nieważne, że oglądasz na nim kurwa czterysta osiemdziesiąt p.
Nie, ja mam, a, a mam zaczep albo mam coś?
Masz!
Mam chyba okonka małego.
Człowieku! Ty, spory!
Pierwszy. Pa.
Kurwa!
Kurwa, gratuluję.
Ale dałeś.
Ajajaj! Ale wpierdolił.
Ej, nie mam szczypców.
Zobacz, jak wpierdolił.
Ile mam miar?
O kurde! No rzeczywiście mocno.
Ale takie delikatne branie ogólnie. Tak mega delikatnie po prostu wziął. Mam. Ta. Mam, mam. Ty, fajne.
Pokaż.
No wypuść kumpel, o. Taki.
Ładny okonek.
Z dwadzieścia pięć? Wracaj, grubasku. Mój zestawik wygląda tak. Mały haczyk i malutka gumka, taki twisterek. Poprzedni wziął też na czerwonego, tylko to było takie mini kopytko. Tu mam no z czterdzieści centymetrów chyba od, od tego dna ustawioną wysokość i dziesięć gramów taka pałeczka po prostu, żeby obciążała na ten boczny trok. I tego fluorokarbonu mam gdzieś z metr puszczone do żyłki głównej. No i mam, mam tu skręcone na krętliku, normalnie powinno być do plecionki, do żyłki głównej, ale coś się nie chciał trzymać ten fluorokarbon, nie był tak śliski, że cały czas ten węzeł puszczał. Także na razie działamy, no ogólnie pokaż tą okolicę, bo tu jest taki dramat, jesteśmy na rzece.
Podejście tutaj jest masakra, plus ja mam trochę za krótką wędkę do tego i nie mogę, no zresztą widzieliście pewnie przy łowieniu tej, nie mogę wysięgnąć tam, żeby mi się nie zahaczało o trawę. Także warunki są no niekorzystne.
Słuchajcie, jak na razie nic a nic, Sebek ma dwa brania. On łowi na dużo mniejsze przynęty, może w takim razie też założę na takiego zieloniutkiego. Może coś skubnie. Mam coś? Ha! Co to jest? Rekord świata. Pierwszy okonek. Zmieniłem przynętę i od razu.
Mam! Też na twisterka, bardzo fajne. Kolejny okonek. Ładnie to działa. Kurczę, powiem wam, że... Uj. Chodź wariacina, wracasz do wody. Teraz tak, kilka słów jeszcze o tym bocznym troku. Wygodny do łowienia, mega niewygodny do transportu i w ogóle do obchodzenia się z tym. No po prostu dramat to jest. Trzeba go trzymać i cały czas pilnować. Bo tak jak już zarzucać i prowadzić, no to nie ma żadnego z tym problemu, bo rzeczywiście tylko po prostu sobie delikatnie zwijacie powoli i się łapią te okonki. Także dobra metoda, bo jesteśmy tu niecałą godzinę, a już trzy sztuki są. O, jest czwarty od razu. Dosłownie wypuściłem tamtego i jest kolejny. Chyba już się zerwie, ale zaraz zobaczymy. Nie, maluszek. Chodź. O, ten taki mikrobek. Ale dosłownie wypuszczony tamten i od razu ten wziął. Wracaj kumpel do wody. Lecimy dalej.
Dobra, idziemy zaraz z chłopakami na drugi brzeg. Sebek dzisiaj już chyba trzy okonie, a dopiero jednego. Co? Cztery? Kur... Sorry, no to nie trzy, da cztery.
Jaki, jaki jest problem tu ogólnie? No biorą, bo jest ich od groma ogólnie, widać to.
Ale się plączę strasznie.
Ale, ale to podejście tutaj w ogóle, jaka to jest mordownia, żeby tu połowić. No fajna zabawa, tak? No bo te okonki biorą i powiem ci, że ten pierwszy, co go wziąłem, to nie czułem go za bardzo na tym, ale te trzy kolejne, te, ten mały dał mi więcej czadu niż ten, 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 ten większy.
No. No. No tak, bo ciężko poczuć, bo przez ten ciężarek, co jest na, na spodzie, nie?
A no tak, tak, a jak to jest dziesięć gieta narzucone,
No to... Czasem często idzie właśnie po roślinach i często jest ciężko rozpoznać, czy to jest branie, czy to jest cokolwiek innego.
no się plącze.
Miejscówka, co testujemy, jest z Discorda od znajomego.
Tak, z Discorda.
Tak, oto sobie na Discordzie, także wbijajcie. Chcemy zrobić małą społeczność wędkarską, gdzie będziemy się dzielili właśnie jakimiś swoimi miejscówkami, swoimi tam pomysłami czy patentami na łowienie. I sobie
No po prostu dzielimy się naszymi spostrzeżeniami, miejscówkami. Wiadomo, jak jesteś mięsiarzem, to mięsiarzem, mięsiarzem to nie <laughs> kusolem.
kusolem. To wypier...
<laughs> To też zapraszamy.
Kurde, coś mam przeczucie, idę baryła w to miejsce twoje.
Co to było?
Mam. Mam, mam. Jakiś większy. Czekaj, muszę go delikatnie scholować.
Mówiłem.
No, fajniusi.
Masz go? O, no.
Fajniusi, fajniusi. A, ale ty masz, kumpel, ostre kły, wiesz? Wraca do wody wariacik.
Fajnie, że wpadł, bo akurat mówiłeś, że pójdziesz tam, gdzie baryła wpadł.
No. <laughs> Bardzo powoli trzeba ściągać. Tak dochodzę do takiego wniosku, no. Ogólnie to w poprzednim rzucie wydawało mi się, że uderzy, ale nie byłem pewny i teraz kilka razy jeszcze zarzuciłem i wziął. Nie wiem, jak tutaj dno wygląda, ale ogólnie ten boczny trok do łowienia debiloodporny. Dosłownie po prostu sobie zwijam, zarzucam, no poza tym transportowaniem to tak to kurde. Czy to jest metoda na te okonie? Mam. Tak, tak, mam, mam, mam. Ale uderzył ty szybciutko. Ale jak płynie do mnie skubany. Czy zer? Nie, jest, jest, dobra. Malutki, ale... Ale cieszy. Chociaż no, czy taki malutki? Nie, taki jak poprzednie. Także szósty albo siódmy do kolekcji. Chodź już cię, kumpel, wypuszczę.
Pokaż. A dawaj go do podbieraka.
Dobra. Ale strzela, ale on jest taki bardzo ten ostry. Taki.
To mniejszy troszkę niż tamte poprzednie, ale i tak.
No tak.
I uderzył w ogóle, rzuciłem, dosłownie ściągnąłem z metr i od razu uderzył.
No. No właśnie widziałem, jak tam zarzuciłeś.
Po środku tafli. Dobra, jedziemy dalej. Cały, ca, cały czas bez zmian, cały czas ta gumka, no już szósty okoń na nią, na tego malutką, takiego twisterka. I wysokości też nie zmieniałem. Mam ciągle ustawione około tak czterdzieści centymetrów nad taflą. Nad taflą, nad dnem. Tam jest pod tym mościkiem napisane kajaki, no to chyba tędy. <laughs> Nie rzuciły wam się jakieś ryby po drodze, jak płynęliście? <laughs> O, to dzięki, mam taką nadzieję, tak.
Właśnie nagoniliśmy teraz.
No. Ja chyba przedzwonię do Baryły, gdzie on jest.
A on tam daleko poszedł.
Nie wiem, albo się utopił. Jest tam? A, dobra.
Mam tak. No otw... Ach. W końcu założyłem blask, blaszkę. Już obrotówkę i coś wpadło. Zobaczcie. O.